Na pewno na koniec dziękuję za bardzo dobre przyjęcie w Bielsku. Na pewno jest to klub, który będę zawsze dobrze wspominał.
Zaczęliśmy trochę, trochę niemrawo, bo Chojniczanka miała kilka stałych fragmentów gry z rzędu. Na szczęście udało się przed tym wybronić. Później już wyglądało to, to coraz lepiej. Wykorzystaliśmy błędy, błędy zespołu z Chojnic w wyprowadzeniu. Szybko graliśmy do przodu. To przyniosło nam trzy bramki. W momencie, kiedy udało się strzelić w drugiej połowie na cztery, w zasadzie ten mecz był już zamknięty. Natomiast pochwaliłem zespół za to, że mm, po kilka razy już mieliśmy taką sytuację, że y, mogliśmy skoczyć na to szóste miejsce i nie dawaliśmy rady. Dzisiaj, dzisiaj daliśmy radę. Pochwaliłem zespół za pierwszą połowę i za dziesięć minut drugiej, natomiast za resztę już nie, bo, bo po prostu zespół, który mm, chce o coś walczyć w tej lidze, powinien ten mecz do końca rozegrać zdecydowanie lepiej. My za dużo daliśmy miejsca przeciwnikowi. Kilka razy się zakotłowało pod naszą bramkę, bramką, tego oczywiście nie chcemy, ale nie ma co narzekać. Mamy trzy punkty. Musimy się teraz szybko zregenerować, bo w piątek już bardzo fajny, ciekawy mecz przed nami w Łodzi. Także to tyle. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania? Proszę.
Dobry wieczór, Piotr Grycz, Tomek Górale. Ja się chciałem zapytać, skąd pomysł na przesunięcie Bonifacio na tego półprawego stopera i jakby pan ocenił jego występ?
Szczerze, tak na gorąco to powiedziałbym, że był dzisiaj najlepszym z tej trójki środkowych obrońców. I asekurował i, i, i bronił i dobrze wprowadzał piłkę, także jestem z jego postawy bardzo, bardzo zadowolony. No, mamy tutaj jakieś problemy, szukamy rozwiązać. Na szczęście mm, Mati Wypich jest już w treningu, także mam nadzieję, że na piątkowy mecz będzie już gotowy do gry.
Zacznę od tych złych rzeczy, a zakończę dobrymi. Na pewno odpowiedzialność nasza dzisiaj w sytuacjach, w których straciliśmy bramkę, była zła. Trochę się temu dziwię, bo mamy mądrych zawodników w drużynie, mamy doświadczonych zawodników, a nie tak zareagowaliśmy. No nie przystoi robić tak proste straty i tak zachowywać się w sytuacjach, po których tracimy bramki, a przede wszystkim w sytuacji, w jakiej my jesteśmy. Mówimy o odpowiedzialności, tej odpowiedzialności zdecydowanie wymagam od zawodników. Mówimy, że odpowiedzialność bierze się z mądrości, z tej inteligencji.
I tutaj na pewno o to, o to jestem zły, że, że, że gdzieś ta odpowiedzialność nie była na takim poziomie, jakim chcieliśmy mieć. Wiemy, że z takim zespołem jak dzisiaj jest Podbeskidzie, gdzie ma dużo jakościowych zawodników, ma dobrych zawodników, to będzie to na pewno e, taka sytuacja, w której oni potencjalnie będą w stanie to wykorzystać. Wykorzystali e, te błędy, które popełniliśmy i nas ukarali dosyć mocno za to. Co do, na pewno to boli, no i trzeba się z tego pozbierać. Na pewno e, to, co lepsze, to e, zmiany, które dzisiaj zrobiliśmy, e, nastawienie w drugiej połowie nasze, momenty bardzo dobre i początek meczu rozpoczęliśmy tak, jak zakładaliśmy. Wiedzieliśmy, że tutaj nie możemy grać o jeden punkt, tylko o trzy punkty i to nasze nastawienie było bardzo dobre, bardzo pozytywne, z czego na pewno było, co, co było wynikiem tej takiej nawałnicy naszych stałych fragmentów gry, które wynikały z tego, że zaczęliśmy naciskać na Podbeskidzie i wytworzyliśmy bodajże cztery rzuty rożne i dwa wrzuty, rzuty, rzuty wolne. I tutaj w tych sytuacjach powinniśmy lepiej się zachować i więcej uzyskać, żeby, żeby się ten mecz potoczył tak, jak zakładaliśmy. No i sytuacja po wrzucie z autu, gdzie no nie możemy tak się zabezpieczać czy tak się zachowywać, bo mamy, mamy bardzo dobrze obstawione pole karne, mamy wrzut z autu długi, którym chcieliśmy zaskoczyć Podbeskidzie, a niestety dostaliśmy, zostaliśmy za to skarceni i w bardzo prosty sposób z szybkiego ataku Podbeskidzie otworzyło ten wynik i na pewno ta bramka dała dużo wiary i pewności i Podbeskidzie w tym momencie uwierzyło, że może odeprzeć nasze ataki. Były momenty, z których jestem bardzo zadowolony, które, które dają satysfakcję z pracy z tą drużyną. No ale tak jak powiedziałem, ta odpowiedzialność była dzisiaj bardzo, bardzo zła, szczególnie w pierwszej połowie. I ta pierwsza połowa no po prostu zawiodła nas odpowiedzialność i, i tego będę się trzymał. Od doświadczonych zawodników muszę wymagać odpowiedzialności i tego na pewno oczekuję. Myślę, że dalej nie będę już tego komentował, bo, bo powiedziałem to, co uważam. Na pewno teraz pozytywy to e, chęć zdobycia kontaktowej bramki, a później jeszcze napieranie, żeby odwrócić te losy e, tego meczu, no ale gdzieś te sytuacje, które stworzyliśmy, no nie zostały wykorzystane. I to jest na pewno ten mankament. Musisz być skuteczny, żeby i w obronie, i w ataku, żeby, żeby wygrywać mecze z takim zespołem jak Podbeskidzie. Tyle. Na pewno na koniec dziękuję za bardzo dobre przyjęcie W Bielsku na pewno jest to klub, który będę zawsze dobrze wspominał i, i na pewno jest głęboko w moim sercu, bo, bo tutaj wiele pięknych chwil przeżyłem. I dziękuję całemu zarządowi, właścicielom za, za bardzo dobre przyjęcie i, i, i taki mały gift, który otrzymałem, a kibicom za, za to, że pamiętali o mnie i w takim fajnym tonie e, podali tego, tego, tego pokaz, za co jestem na pewno wdzięczny i na pewno będę to pamiętał. E, gratulacje dla zwycięzców. E, trzymam kciuki, żeby walczyli o to, aby się znaleźć w elicie, w ekstraklasie. E, muszą walczyć o to i, i, i na pewno tutaj będę trzymał za nich kciuki. Powodzenia i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, trenerze. Czy są jakieś pytania? Proszę.
Michał Jagiełka, Instat. Panie trenerze, zostało de facto siedem spotkań do końca rundy. Tracicie osiem punktów do tej bezpiecznej strefy. Jaki jest pomysł, żeby uratować tą ligę? Nie wiem, jakieś zmiany, głównie chyba w grze obronnej?
No, na pewno pomysł jest taki, żeby wygrać mecz, być odpowiedzialnym, skutecznym i wygrać mecz i zdobyć trzy punkty, bo, bo tylko w pierwszej kolejce to zrobiliśmy. I to jest taki pomysł poprzez pracę i poprzez dobre decyzje można to, to, to zrobić. Na pewno ta strata jest duża. Wiadomo, że można kolokwialnie powiedzieć, że się nie poddajemy, walczymy, bo tak jest. No, sportowcy mają to do siebie, że, że muszą walczyć. Wiemy, wiemy, że ciężkie zadanie przed nami, że musi, no nie ma co się ukry-, co, co tu ukrywać, na pewno musi nastąpić taki, taki, taki powiedzmy cud i, i, i coś wielkiego musimy zrobić. Złapać serię. Przed nami mecz bardzo ważny u siebie z Sosnowcem, później wyjazd do Wisły. Na pewno w tych punktach, jeżeli zdobędziemy sześć punktów, to jeszcze możemy mówić o tym, że powalczymy. Jeżeli nie zdobędziemy w tych dwóch meczach punktów sześciu, no to na pewno już będzie bardzo ciężko, aczkolwiek no, nadzieja umiera ostatnia i, i, i nigdy nie mów nigdy, ale, ale no, racjonalnie oceniając, to na pewno jest to bardzo trudna już sytuacja. Wierzę w to, że zawodnicy zdają sobie sprawę, że w ich już nogach i głowach najwięcej i to od nich będzie już zależało, jak to na boisku będzie się toczyło, a ode mnie i od mojego sztabu na pewno dobrego przygotowania i odpowiednich decyzji i trafnych decyzji, które, które dadzą nam właśnie te zdobycze punktowe.